Witam Państwa na naszym kolejnym spotkaniu. Zapraszam dziś na wykład na temat ciągów liczbowych. Zdefiniujemy sobie pojęcie granicy ciągu, omówimy najważniejsze twierdzenia i własności granic ciągów, pokażemy też przykłady na obliczanie granic ciągów, a także opowiemy o jednej z najważniejszych stałych matematycznych, liczbie Eulera, stałej E, która jest granicą pewnego ciągu. Zacznijmy od pojęć wstępnych. Co to właściwie jest ciąg liczbowy? Więc podajmy definicję. Ciągiem liczbowym nazywamy funkcję, która przyporządkowuje liczbom naturalnym wartości rzeczywiste. Ciągi oznaczamy zazwyczaj małymi literami z początku alfabetu. W tym przypadku ciąg A działa ze zbioru liczb naturalnych w zbiór liczb rzeczywistych. Zazwyczaj zamiast pisać A od n stosuje się zapis A z indeksem dolnym n. Tak? Uwaga, przyjmiemy na potrzeby dzisiejszego wykładu, że zbiór liczb naturalnych oznacza zbiór liczb całkowitych dodatnich, czyli to będzie zbiór od 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Można przyjąć inną konwencję, że zbiór liczb naturalnych zaczyna się od liczby 0, a więc byłby to zbiór 0, 1, 2, 3 i tak dalej. Różni matematycy mają swoje opinie na ten temat i w literaturze właściwie należy zdefiniować na początku, jak rozumiemy zbiór liczb naturalnych. Ja przyjąłem takie oznaczenie, ażeby wyraz pierwszy ciągu miał indeks 1, a nie 0. Więc będzie wyraz pierwszy będzie wyrazem A1, wyraz drugi wyrazem A2 i tak dalej. Chociaż przez proste przenumerowanie łatwo sobie wyobrazić, że można zacząć numerować A0, A1, A2 i tak dalej. Uwaga! Ciągi liczbowe określamy podając wzór na enty wyraz, czyli przepis na enty wyraz ciągu, lub w sposób rekurencyjny, zadając zależność między kolejnymi wyrazami ciągu. Zobaczmy, jak to wygląda dla dwóch podstawowych ciągów, z którymi uczniowie szkoły średniej spotkali się w trakcie nauki, mianowicie z ciągiem arytmetycznym i ciągiem geometrycznym. Jak Państwo pamiętają, ciąg arytmetyczny to jest taki ciąg, dla którego różnica między dwoma kolejnymi wyrazami jest stała, a ciąg geometryczny to taki ciąg, dla których iloraz między kolejnymi wyrazami ciągu jest stały. Zobaczmy, ciąg arytmetyczny o pierwszym wyrazie a i różnicy r możemy zatem określić albo podając przepis na enty wyraz, czyli an równe a plus n-1 razy r, bo przypominam, że zaczęliśmy liczyć od n równego 1, więc a1 będzie a plus 0 razy r, czyli dokładnie a, Albo można zdefiniować zależność rekurencyjną, mianowicie mówimy, że a1 jest równe a i przepis na kolejny wyraz, czyli an plus 1 jest równy an plus r. Czyli żeby wyliczyć kolejny wyraz, muszę znać an, do którego dodaję r. A zatem na przykład, żeby policzyć a2, muszę wziąć a1 plus r. Co jest oczywiście zgodne ze wzorem ogólnym. Podobnie robimy dla ciągu geometrycznego. Ciąg geometryczny o wyrazie pierwszym równym liczbie a oraz ilorazie q różnym od 0 możemy określić, podając przepis na n-ty wyraz, czyli an to będzie równe a razy q do n mniej 1, lub rekurencyjnie definiujemy a1 równe a i an plus 1 równe an razy q. Zauważmy dodatkowo, że liczby rzeczywiste możemy utożsamiać z punktami na prostej. Wówczas liczbę będącą różnicą b minus a w wartości bezwzględnej, czyli moduł z b minus a, możemy traktować jako odległość między dwoma punktami a i b. Mówimy fachowo, że funkcja ρ od ab równa wartość bezwzględna z różnicy b i a jest metryką, czyli funkcją mierzącą odległość na zbiorze R. Więcej na temat metryki nie będę mówił. Dodajmy tylko, że zbiór liczb rzeczywistych z tak zdefiniowaną metryką nazywa się czasami przestrzenią metryczną R. Więc gdy będę mówił o przestrzeni metrycznej R, to proszę mieć w pamięci, że metryka jest zadana poprzez wartość bezwzględną z różnicy dwóch liczb b i a. To pojęcie metryki i odległości będzie nam potrzebne do zdefiniowania granicy funkcji. Omówmy teraz dwie własności ciągów, mianowicie co to znaczy, że ciąg jest ograniczony i co to znaczy, że ciąg jest monotoniczny. Zacznijmy od definicji ciągu ograniczonego. Mówimy, że ciąg AN w przestrzeni metrycznej R jest ograniczony z dołu wtedy i tylko wtedy, gdy istnieje liczba rzeczywista, którą oznaczamy małe m, taka, że dla wszystkich liczb naturalnych n zachodzi AN większe bądź równe niż m. Tą liczbę małe m nazywamy ograniczeniem dolnym ciągu AN. Czyli innymi słowy, ciąg jest ograniczony z dołu, jeżeli wszystkie jego wyrazy są większe bądź równe od pewnej liczby m. Jeżeli taka liczba nie istnieje, no to mówimy, że ciąg nie jest ograniczony z dołu. Analogicznie ciąg ograniczony z góry jest wtedy i tylko wtedy, gdy istnieje liczba rzeczywista, którą oznaczyłem wielkie M, taka, że dla wszystkich liczb naturalnych AN jest mniejsze bądź równe niż M. Czyli wszystkie wyrazy ciągu AN są nie większe niż liczba m. Liczbę m, wielkie M, nazywamy ograniczeniem górnym ciągu.
Jeżeli ciąg jest ograniczony z góry i z dołu, to wtedy mówimy, że jest po prostu ograniczony. A zatem ciąg ograniczony to taki, który ma ograniczenie zarówno dolne, jak i górne. Zdefiniujmy dodatkowo następujące pojęcia. Największą liczbę ograniczającą ciąg z dołu, czyli największe z ograniczeń dolnych, nazywamy kresem dolnym i oznaczamy infimum z AN, czyli inf od AN. Podobnie najmniejszą liczbę ograniczającą ciąg z góry, czyli najmniejsze z ograniczeń górnych, nazywamy kresem górnym i oznaczamy supremum AN, czyli sup od AN. Z własności zbioru liczb rzeczywistych wiemy, że ciąg ograniczony z dołu ma kres dolny, a ciąg ograniczony z góry posiada kres górny. Przejdźmy do monotoniczności. Mówimy, że ciąg AN w przestrzeni metrycznej R jest rosnący wtedy i tylko wtedy, gdy dla wszystkich liczb naturalnych wyraz o indeksie n plus 1, czyli an plus 1, jest większy niż wyraz o indeksie n, czyli an. Powiemy, że ciąg jest niemalejący, jeśli dla wszystkich liczb naturalnych an plus 1 będzie większe bądź równe niż an. Powiemy, że ciąg jest malejący, jeśli wtedy i tylko wtedy, gdy dla wszystkich liczb naturalnych an plus 1 jest mniejsze niż an. I podobnie powiemy, że ciąg jest nierosnący wtedy i tylko wtedy, gdy dla wszystkich liczb naturalnych an plus 1 jest mniejsze bądź równe niż an. No można by tutaj było wprowadzić jeszcze pojęcie ciągu stałego, ale zauważmy, że ciąg stały jest zarówno niemalejący, jak i nierosnący. Zbadajmy monotoniczność i ograniczoność ciągu na poniższym przykładzie. Ciąg AN będzie miał wyraz ogólny postaci 2n plus 6 przez n plus 1. Zaczniemy od zbadania monotoniczności tego ciągu. Zobaczcie, dla każdego n należącego do zbioru liczb naturalnych chcę zbadać znak następującej różnicy. An plus 1 odjąć an. Jeśli ta różnica będzie dodatnia, czyli większa od zera, no to ciąg będzie rosnący. Gdy będzie mniejsza od zera, to będzie malejący. No i podobnie może być większa bądź równa, albo mniejsza bądź równa niż 0. Żeby wyliczyć wyraz an plus 1, muszę do wzoru w miejsce n wstawić n plus 1. No więc tak robimy. Będzie 2 razy n plus 1 plus 6 przez n plus 1 plus 1. No odjąć 2n plus 6 przez n plus 1. Tutaj po prostu przepisałem wzór na n-ty wyraz. Uporządkujmy sobie to wyrażenie. Dostajemy 2n plus 8 przez n plus 2 odjąć 2n plus 6 przez n plus 1. No i teraz chcemy sprowadzić te ułamki do wspólnego mianownika, żeby dało się obliczyć różnicę tych ułamków. Więc pierwszy ułamek rozszerzamy przez n plus 1, drugi rozszerzamy przez n plus 2.
Zobaczmy, dostajemy w takim razie na jednej kresce ułamkowej takie wyrażenie 2n plus 8 razy n plus 1 odjąć 2n plus 6 przez n plus 2 dzielone przez n plus 2 razy n plus 1. Tu jest ten wspólny mianownik. Wymnażamy sobie w takim razie te nawiasy tak, żeby się ich pozbyć. Tylko pamiętamy, że skoro tu jest minus, no to będzie trzeba zmienić znaki w kolejnych wyrazach. Zobaczmy, dostaniemy 2n kwadrat dodać 10n plus 8 minus 2n kwadrat odjąć 10n minus 12. Popatrzmy, 2n kwadrat nam się redukuje i redukuje się też 10n, więc w liczniku zostaje 8 minus 12 przez iloczyn tych nawiasów n plus 2, n plus 1. Nie ma sensu ich wymnażać. Zobaczmy, otrzymaliśmy liczbę minus 4 przez n plus 2 razy n plus 1. Zauważmy, że dla liczb naturalnych, tak jak zdefiniowaliśmy co najmniej równych 1, oba te nawiasy są większe od zera, tak? Czyli liczba minus 4 ujemna dzielona przez iloczyn dwóch liczb dodatnich na pewno jako wynik da nam liczbę mniejszą od zera. A zatem pokazaliśmy, że an plus 1 minus an jest mniejsze od zera, no czyli an plus 1 jest mniejsze niż an. A zatem ciąg an jest ciągiem malejącym. Pokażemy teraz ograniczoność tego ciągu. Zacznijmy od następującego argumentu. Ponieważ ciąg an jest malejący, czyli każdy kolejny wyraz jest mniejszy, to jest ograniczony z góry przez wyraz pierwszy, czyli maksymalna wartość, jaką osiągnie ten ciąg, jest przyjmowana już dla n równego 1 i ta wartość to będzie a1 równe 2 razy 1 plus 6 przez 1 plus 1, czyli 4. A zatem każdy wyraz tego ciągu jest nie większy niż 4. A zatem czwórka jest ograniczeniem górnym tego ciągu. A ponieważ dla wszystkich liczb naturalnych n zachodzi następująca równość, 2n plus 6 przez n plus 1, to 2n plus 6 mogę napisać, że to jest 2n plus 2 dodać 4, tak, o tutaj ten licznik. 2n plus 2 przez n plus 1 da nam 2 i zostanie 4 przez n plus 1. Zauważmy, drodzy Państwo, że to wyrażenie jest na pewno dodatnie, a zatem wszystkie wyrazy tego ciągu są większe bądź równe 2. Zauważmy też, że to 4 przez n plus 1 to będzie wyrażenie dodatnie, ale im większe będzie m, tym wartość tego ilorazu będzie mniejsza, będzie dążyła do zera, chociaż jeszcze formalnie nie wiemy, co to znaczy dążyć do zera, a zatem infimum tego ciągu będzie równe 2. Czyli pokazaliśmy, że ciąg jest ograniczony z dołu przez liczbę 2. Czyli wykazaliśmy, że ciąg jest ograniczony z góry przez liczbę 4, z dołu przez liczbę 2 i pokazaliśmy, że jest monotoniczny, malejący.